Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej dobrej bitewce. No, ta bitewka będzie z cyklu bardzo, bardzo dobrych. Była ona rozgrywana na streamie. No, może nawet za, zaryzykuję stwierdzenie, że była to nawet może jedna z lepszych bitewek, które udało się na streamie generalnie na żywo rozegrać. Także naprawdę polecam <laughs> obejrzenie. W Plutonie gram z Matsogim. Dosyć ciekawy Pluton T czterdzieści dziewięć i T dziewięćdziesiąt pięć rzuciło nas na przełęcz. No i obejrzymy sobie naprawdę interesującą bitewkę na T czterdzieści dziewięć. Na T czterdzieści dziewięć, jak widzicie, jeżdżę, jeżdżę z trollem. E, natomiast ostatnio na YouTubach tak zwanych obejrzałem sobie bitewkę u Vdra na T czterdzieści dziewięć na Słomeczce, gdzie osiągnął naprawdę fantastyczny wynik i tam opowiadał o zaletach, przewagach jakby tej słomki nad, nad trollem. Także generalnie filmik Wam serdecznie polecam, jak nie zapomnę, to dorzucę w opisie, bo myślę, że jest jak najbardziej warty obejrzenia. Natomiast w tej bitewce chciałbym Wam pokazać, jakie są, że tak powiem, przewagi trolla nad słomką. Także będzie to taki kontrfilm. Oczywiście obie te armaty mają swoje zalety i swoje wady. No, celność oczywiście nie jest atutem trolla na T czterdzieści dziewięć. Ale jak zobaczycie całą bitewkę, zobaczcie, że akurat w tej bitwie wybór trolla okaże się no, kluczowy, jeśli chodzi o, prawie powiedziałbym, a nie będę spoilerował, także nic nie powiem. Oglądajcie. Na razie mamy pozycję zajętą, dosyć agresywną jak na lighta, ale okazało się, że tutaj kompletnie nic nie jedzie. Wróg wybrał jakieś inne rozwiązanie, także nie miałem żadnego darmowego strzału. No i początek nie wyszedł tak jak chciałem, także trzeba kombinować dalej. Ponieważ wroga tutaj nie ma i za bardzo się nie kwapi, to wybrałem się na półeczkę, z której będę miał interesujące bicie na L T T B K, a może na Leoparda P T A. Także skupiamy, oczywiście czas skupienia jest długi, skupiamy, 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 skupiamy i dziewięćset trzydzieści jeden. No to jest właśnie to, to jest właśnie to urocze w tym trollu, że można naprawdę sadzić niesamowite buły z dystansu, jak i z bliska i po prostu te czołgi niesamowicie miażdżyć. Także mamy już całkiem niezły początek, pozycja niezła. Tutaj celowałem praktycznie między ich dwóch, coś udało się trafić, także zdjąłem L T T B K, no i mamy tysiąc trzysta uszkodzeń. Stan bitwy to jeden do dwóch. Matso tam trzyma most, akurat na moście w tej bitewce dzieje się dużo. Dużo wrogów, także jest dla T dziewięćdziesiąt pięć tutaj dosyć dobra, dobra rola, żeby spełnić, że po prostu przez ten most nikogo nie przepuścić. Strzał.
Taki bez skupienia, ale wydaje mi się, że w tego Leoparda Peta mogło to wejść, także mamy już kolejne obrażenia prawdopodobnie na koncie. dwa do trzech, bitewka zacięta. Zobaczcie, co w tej bitwie jest w ogóle. Mamy jak na trolla, na T czterdzieści dziewięć mamy idealny skład przeciwnika. Mamy Wafla dziewiątego tieru. No, było bardzo blisko, było bardzo blisko z tym strzałem, niestety pocisk zaginął. Także oprócz Wafla mamy jeszcze dwa R H M-y, także idealne, idealne cele. Generalnie mało celi twardych, dużo miękkich, jeszcze Leopard Lighty, także idealna sytuacja. R H M, skupienie tysiąc siedemdziesiąt cztery. Za to kocham T czterdzieści dziewięć na trollu. Nie ma po prostu drugiego takiego czołgu. Są różne lighty, każdy ma jakieś tam swoje atuty, ale T czterdzieści dziewięć to jest jedyny czołg w, w rodzaju. sześć do siedmiu, mam prawie dwa i pół tysiąca już na koncie, także całkiem fajny wyniczek. No teraz pocisk nie był skupiony. Strzał musiałby naprawdę być fartowny. No ale oglądamy dalej, słuchajcie, oglądamy dalej, ponieważ mamy sześć do siedmiu. Wróg cały czas tutaj szturmuje. Matso ładnie trzyma, trzyma ten most. Wróg szturmuje również lodowcem, ale i tutaj postawił dosyć trudne warunki i nie mamy kompletnie jak się przedrzeć. Ta bitwa jest zacięta. Lubię takie bitwy, kiedy nic nie jest wiadomo, kiedy naprawdę trzeba no, wejść na wyżyny swoich umiejętności, żeby myśleć o zwycięstwie. To jest dla mnie zawsze duże wyzwanie i takie bitewki, jeśli przegram, to wiem dlaczego. Wiem, że, że miałem na to wpływ, że nie udało się. Strzał bez skupienia w T V P K udało się trafić trzysta siedemdziesiąt siedem. Zobaczcie, jestem sam na tym, na tej flance. T V P K zaczyna mnie gonić, także ja kompletnie stąd zwiewam. To już jest ten moment, kiedy nie ma co za dużo zw-, zwlekać. No i zobaczcie, V K z Emilem przedzierają się, atakują tam na Jagdtigera. Matso most obronił. Wydaje mi się, że gdyby nie ten T dziewięćdziesiąt pięć, gdyby nie Matso, to ta bitewka mogłaby już się zakończyć. Ten wróg po prostu mógłby ten most, y, przezwyciężyć. A tak, był tam duży nacisk, ale udało się ładnie to obronić. No i mamy sytuację, w której cały czas losy tej bitwy będą się ważyły. Jagdtiger pozostawiony sam, y, naprzeciwko V K Emila. Postanowiłem wspomóc go w tej obronie, generalnie cofnąć się bliżej do bazy, bo tutaj kompletnie nie ma miejsca dla mnie. Y, tutaj mamy T V P K, po drugiej stronie zobaczcie, jeszcze nam ginie, ginie nam kolejny sojusznik i kolejny sojusznik. Zostaje nam trzech kontra sześciu. V K z Emilem przedarli się, Jagdtigera rozwalili, także za chwilę jest możliwość, że będą tędy atakować. Matso teraz będzie próbował powalczyć z tym T V P kiem. Niestety nie zdążył dojechać do bezpiecznej pozycji przed artą, także będzie miał na pewno niewesoło. A ja tutaj zasadzam pułapeczkę na fałeczkę, że tak powiem, zrymuję sobie, ale niestety Twardy pancerz fałki przedni nie umożliwił mi zniszczenia tego czołgu. Mamy widocznych trzy tysiące uszkodzeń, dziewięć do dwunastu. Cały czas sytuacja jest bardzo, bardzo napięta. Dobra, trzeba będzie spróbować skończyć lufę. Matso yy, dobija tego T V P K. Kawał dobrej roboty. Jest, jest fałeczka, tak jest. Wykańczamy tą fałkę. Troll teraz przydał się idealnie. Matso niestety ginie, zostaje sam z Panterą. Sytuacja jedenaście do trzynastu. Emil po mnie jedzie, muszę przeładować. Tutaj widzieliśmy pierwszy plus trolla, czyli mogłem od frontu zniszczyć bardzo twardą fałkę, bez utraty H P. Jest teraz Emil. Wyjeżdżam teraz na Emila, jak najszybciej, nie udało mu się nawet skupić na mnie i go niszczę, robiąc trzeciego fraga i trzy tysiące czterysta uszkodzeń. Teraz R H M atakuje na Panterę, ma do dyspozycji jeszcze Artę <clears throat> i ma do dyspozycji jeszcze tego wafla. Na razie Pantera sobie jakoś tam radzi, Pantera druga oczywiście. Zobaczymy, ale niestety nie poradziła sobie. No i teraz sytuacja jest taka, zostaje sam na trzy czołgi wroga. Wafel dziewiątego tieru, R H M oraz Arta. Czołgi miękkie, czołgi, które jestem w stanie zone-shotować. No, problem jest taki, że trzeba w nie trafić. <laughs> Oba skupiają dosyć szybko. W porównaniu ze mną to jest wprost prędkość światła. Tutaj robię zwód, żeby wróg myślał, że odjeżdżam od bazy, żeby sprowokować tego wafla dziewiątego tieru, żeby zaatakował i pojechał za mną. Ja w tym czasie mógłbym się na niego przyczaić i zobaczyć, czy on tutaj gdzieś jest. Także mamy teraz nerwówkę. Mamy nerwówkę, mam dużo H P, mam full H P. Wiadoma sprawa, że te czołgi biją mocno. Te czołgi biją mocno i mogą mnie również ostro potraktować. Jest wyświecony R H M, niestety nie jestem w stanie go opuścić działa, no i muszę znowu zwiewać. Biedny sam pojedynczy T czterdzieści dziewięć kontra trzy czołgi wroga. Zobaczmy, co z tego, co z tego wyniknie. Teraz również robię zwód taki dalszy, chociaż może to i nie zwód, a jednak zwód, a jednak zwód. No i znowu to samo, że tak powiem, podwójny blef. Sprawdzamy, kto tutaj się pojawi, czy oni w końcu mnie przeatakują. Mam przewagę wysokości. Jeśli byłby te czołgi blisko, to jestem w stanie je z góry tutaj ładnie trafić, prawdopodobnie za wszystko. Dziewiąty tier, niszczyciel niemiecki na razie nie daje się wyświecić. Chyba zmienił pomysł na tą bitwę. Gdzieś może, może jedzie po lodowcu, może jedzie po drugiej stronie, nie wiadomo. Dobra, a gdzie jest R H M? Wiadoma sprawa, że skupia tutaj arta na mnie, to jest mur beton. Jest R H M, R H M jest na dole, ryzykuje wyjazd, udaje się go trafić, zjazd z górki, jeszcze sobie tutaj prawie niszczę gąski, ale jest, udaje się jeden problem wyeliminowany, jeszcze dwa. Na moim koncie prawie cztery tysiące uszkodzeń, być może z tym strzałem w ciemno te cztery tysiące już jest widoczne. Cztery fragi, no i zostaje mi mm, Arta T dziewięćdziesiąt dwa, no i Waffentrager Auf P Z cztery, czy tam F I A.
Także oglądamy, co się w tej bitewce wydarzy. Nie mam pojęcia, jaki pomysł ma ten niszczyciel. Może być wszędzie. Ja również, nie wiedząc, co on tutaj kombinuje, staram się no, coś, coś <laughs> wymyślić, coś wykombinować, żeby tą bitewkę spróbować wygrać. Teraz wydaje mi się, że, że miałem pojechać po artę. Tutaj sprawdzam, czego po prostu nie ma. Pomysł był taki, żeby pojechać po artę, żeby tej arcie zrobić krzywdę. Nic na razie nie wykrywam, ale już pojawia się ten niszczyciel, nie trafia mnie. Nie trafia mnie. Zmienił, yy, zmienił pozycję. Nie ma bicia, arta już prawdopodobnie skupia. No i teraz, gdy zniknąłem, postanowiłem zaatakować go po prostu frontalnie, zjeżdżając na hama w dół i ponieważ mam H P, mogę przyjąć, myślę, jeden strzał na spokojnie i spróbować go po prostu skończyć. Ten gracz w tej bitewce, no, stwarzał mi wiele problemów. Jest! No i właśnie, wyczuł kompletnie moje intencje. Albo do końca nie zgasłem, albo po prostu wyczuł to, co mam zamiar zrobić. No i niestety jeszcze arta mi dokłada. No i teraz jest problem. Teraz jest problem. Straciłem masę H P. Nie mam apteczki, załoga ogłuszona. Rezygnuję z tego ataku, ponieważ ten niszczyciel prawdopodobnie już mógł przeładować. Jeżdżę wolniej. Próba teraz ucieczki. No i w sytuacji, kiedy byłem łowcą, stałem się niestety zwierzyną. Teraz już nie mogę przyjąć strzału. Bitwa nam się nieco bardziej zaognia, robi się bardziej interesująca. Trzeba będzie więcej jeszcze wysiłku w nią włożyć, żeby myśleć o zwycięstwie. Mówiąc szczerze, sądziłem, że będę miał w tej bitewce przerąbane. Ten niszczyciel skupia bardzo szybko. Prawdopodobnie no, jest w stanie mnie trafić bez problemu i oczywiście zniszczyć również bez problemu. Musiał mieć masę farta, żeby, żeby przyjąć ten strzał. No i teraz udaje mi się przez ten most ponownie, ponownie przejechać. Ja tam zrobiłem błąd. Powinienem zamiast atakować frontalnie pojechać najpierw po artę i wtedy zająć się tym niszczycielem. Cofnąłem się po niego, zapłaciłem za to dosyć wysoką cenę. Dostałem od arty, dostałem od niego za pięćset pięćdziesiąt osiem. No i gramy, i gramy dalej. Gdzież on jest? Czy uda mi się go zaskoczyć? Delikatnie, ostrożnie, pełny obaw. Jest, jest. Udaje mi się go zaskoczyć. Skupiam, skupiam długo. Niestety pocisk poleciał dobre kilka metrów nad nim i jest krucho. Wykryty jeszcze T dziewięćdziesiąt dwa. T dziewięćdziesiąt dwa, także zwiewam, skracam dystans, on we mnie kompletnie nie trafia. To jest moja teraz szansa, żeby pojechać jak najszybciej po artę, żeby spróbować ją po prostu zniszczyć, póki wiem, że ładuje. Obawiałem się, że za chwilę dostanę jakiś strzał w plecy, że ten czołg zdąży mnie po prostu dorwać. Mówię o what the fucku.
Ale dojechałem bezpiecznie. Jest arta, ona tutaj chyba kompletnie się nie ogarnęła. <clears throat> Udaje mi się trafić za pięć stówek, czyli wszystko, co to miała, i również tutaj przydał się bardzo ten troll, ponieważ arty nie wypuściłem z łapek i mamy już cztery tysiące czterysta widocznych uszkodzeń i pięć fragów. Dwie minuty do końca bitwy postanowiłem kapować, ale po to, żeby wyciągnąć tego niszczyciela bliżej siebie, żeby go po prostu podciągnąć pod siebie, ewentualnie wtedy mogę wjechać na górkę i z tej górki go zaatakować, bądź schować się za tymi krzakami, liczyć na to, że on będzie wyspotowany pierwszy i uda mi się go po prostu z dystansu zdjąć. Także wygląda minuta pięćdziesiąt do końca bitwy, do skapowania około minuta i tam około dziesięć sekund, także jestem w stanie jak najbardziej to zrobić. Mam teraz przewagę, mam inicjatywę, to on musi teraz do mnie dojechać. Liczyłem tylko na to po prostu, że nie zaświecę się pierwszy, bo to byłby dramat, jeśli bym tutaj stał w miejscu za warstwą krzaków, on w czasie jazdy mnie zaświecił. Jest, ja go zaświeciłem. Idealna sytuacja, tu jest dobra załoga, skupiamy i sześćset dziesięć pięknym strzałem wykańczamy ten czołg i wygrywam tą bitewkę. Bardzo ładna bitwa, mi się osobiście mocno podobała, emocje, wynik jest nieźle. Odznaka mistrzowska to jest już moja tam kolejna odznaka mistrzowska, także akurat tutaj nie mam jakiejś wielkiej frajdy, ale mam nie stalową ścianę oczywiście, tylko specjalistę na S również i duży kaliber. pięć tysięcy prawie czterysta uszkodzeń, także wynik również bardzo przyjemny. Tam wiadro naklepał dużo, dużo więcej, ale ta bitewka wydaje mi się również bardzo interesująca ze względu na emocje. Expa według mnie dało niewiele, tysiąc czterysta trzydzieści jeden. Za taki wynik, za taką bitwę, no można by tutaj polemizować, dużo tych strzałów było jednak takich z własnego spota, ale część wiadomo też była po spocie innych, także pewnie, pewnie dlatego. szesnaście strzałów oddanych, jedenaście trafień, jedenaście przebić. Z dystansu większego niż trzysta metrów, niecałe tysiąc czterysta. Reszta była robiona z bliższego dystansu. No, asysty praktycznie nie ma, ale to jest T czterdzieści dziewięć, także wybaczamy. pięćdziesiąt siedem punktów zdobycia bazy, no i przejechany dystans to ponad siedem kilometrów, także wyniczek bardzo przyjemny i przyznaję sobie swój medal Turoka. Zarobek z kontem premium to około dwudziestu tysięcy na takiej bitewce. Także jak dla mnie bitewka naprawdę dobra, zasługująca na pokazanie się w tym cyklu. Wreszcie siadło coś fajnego na streamie, więc siadło coś fajnego, żeby pokazać na YouTubie. No i przy okazji jeszcze Wiadro zrobił tam bitewkę na tej słomce. Ja zrobiłem tutaj, także możecie sobie oba te materiały zerknąć i zobaczyć, jaki T czterdzieści dziewięć ma potencjał na jednej, jak i drugiej armacie. Wydaje mi się to całkiem, całkiem interesujące. Także tyle z mojej strony. Dzięki serdeczne za obejrzenie i trzymajcie się, cześć!